Szymon, z reguły rozgrywałeś dobre mecze przeciwko Zagłębiu Sosnowiec. Myślisz, że to przekonało władze Zagłębia do tego, by podjąć z tobą rozmowy kontraktowe?
Rozmowy z Zagłębiem trwały od dłuższego czasu, na pewno miało to jakieś znaczenie. Aczkolwiek uważam, że tutaj Zagłębie jest tak dobrze funkcjonującym klubem, że ma ogólny dobry przegląd na sytuację wszystkich zawodników w kraju.
Mhm. A co konkretnie zadecydowało o tym, że postawiłeś teraz na Zagłębie?
Na pewno plan przyszłościowy budowania zespołu, który ma za zadanie walczyć w najbliższych sezonach o powrót do Ekstraklasy.
Jesienią byłeś zawodnikiem Jagiellonii Białystok, zagrałeś w jednym spotkaniu przeciwko Legii w Warszawie, wygraliście 2-1, ale chyba nie byłeś zadowolony z tego pobytu w Jagiellonii.
Nie, na pewno wymagałem tego, że trochę więcej minut spędzę na boisku i tutaj ten temat dla mnie jest zamknięty, nie ma sensu do tego wracać, skupiam się na tym, żeby szybko zaadaptować się w nowym zespole i pokazać swoją wartość na boisku.
Ten nowy zespół Zagłębie, jak byś go ocenił, patrząc przede wszystkim na występy jesienne Zagłębia? Nie były one zbyt udane. Widzisz szansę na zmianę stylu gry, na większe zdobycze golowe?
Nie ma sensu patrzeć w tabelę, myślę, że drużyna jest w przebudowie, po to tutaj przychodzę, żeby ten zespół zyskał i myślę, że ja jako zawodnik zyskam i zespół będzie miał dużo satysfakcji z tego, że ten transfer jest dopięty.
Przywitałeś się już z trenerem, nowymi kolegami?
Z paroma osobami miałem okazję rozmawiać, z całą drużyną jeszcze nie, myślę, że już jutro.
Mhm. Dziękuję, Szymon. Powodzenia w Zagłębiu, jak największej liczby bramek.
Dziękuję bardzo.